Cześć! Witam Was serdecznie w tą piękną, słoneczną sobotę. A że mamy sobotę, to ja mam wolne. A oprócz tego wolne ma dzisiaj moja ukochana córeczka Pola, która chętnie pomoże mi dzisiaj czytać dla Was bajki. Zapraszamy Polę. Pola! Ups. Cześć, skowroneczku.
Dzień dobry. Dzisiaj pomogę mamie czytać bajkę. Będę się śmiać.
A ty lubisz się śmiać?
Tak.
Mocno?
Mocno, mocno!
To będziemy się chichotać.
Dobra, i stopa.
Dzisiaj, o, stopę też mamy Poli. Dzisiaj bajkę wybrała.
Pokości.
Kto wygrał bajkę dzisiaj?
Furby i ja.
W Sferbim wybierałaś. A czy ty wybrałaś jakąś inną bajkę, czy znowu będą przygody Rozalki?
Przygody Rozalki będą nasze.
A ty lubisz Rozalkę? Znasz jej przygody, co? A teraz zrobimy tak, żeby wszystkie dzieci poznały przygody Rozalki.
Aha.
A dzisiaj jest... Który odcinek?
E, kiszki Marsza grają!
Kiszki Marsza grają, czyli trzeci odcinek! Woo! Zapraszamy! Spadła nam książka.
Ble. Dobrze.
Jesteś gotowa? Ja również. To zaczynamy. Gdzie te kiszki? O tu. O. Opowiadanie ma tytuł Dzień grających brzuchów. Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale wszyscy podobno mamy w brzuchu jakąś biedną kiszkę, która nic nie widzi. Od kiedy Rozalka dowiedziała się, że jej sąsiadka trafiła do szpitala i wycięto jej tam ślepą kiszkę, nie mogła przestać o tym myśleć. <laughs> Ojej, jak to tak? Nie mogli tej kiszce dać okularów? Musieli tak od razu ją wycinać? Rozalka zerkała na swój brzuszek i zastanawiała się, co jej ślepa kiszka teraz tam robi. I jak ta bidulka może wyglądać? Chyba jest trochę podobna do parówki, stwierdził dziadek.
No to piękna nie jest, westchnęła Rozalka. Ciekawe, czy ta kiszka ma chociaż jakieś koleżanki, zastanawiała się. Bo Rozalka przyjaźniła się z Zuzią i jest pewna, że z dobrą przyjaciółką nawet w brzuchu może być raźniej. Dobrze się bawisz? Tak? Fajnie, co? Wszystko się nagrywa.
Dobrze. Mama czyta, a my sobie się bawimy.
Czytam dalej. A wiesz, że jak ktoś jest głodny, to mówi się, że mu kiszki Marsza grają? Spytała Zuzia. To by się nawet zgadzało, bo jak kiedyś nie jadłam przez pół dnia, to w brzuchu coś mi burczało, jakby chrumkało, przypomniała sobie Rozalka. Pola, ty jadłaś śniadanie? Chyba twoje kiszki coś chrumkają.
Nie. To jest twoje.
Nie wiedziałam tylko, że to jest taka kiszkowa muzyka, powiedziała Rozalka. A ja w ogóle nie wierzę, że nasze kiszki są ślepe i podobne do parówek. Mogę się założyć, że są piękne jak księżniczki i wszystko widzą, nawet mrugają oczami.
Ble.
Powiedziała z przekonaniem Zuzia. No i na pewno są bardzo mądre, a jak im się w brzuchu nudzi, to nie broją, tylko sobie coś grają. Rozalka pogrzebała paluszkiem w pępku. Pępku? W końcu obie ustaliły, że urządzą koncert, taki prawdziwy, kiszkowy. Najpierw przez cały dzień wykręcały się jak mogły od jedzenia, potem, kiedy były już bardzo głodne, kiedy już były bardzo głodne, tak się na ciebie, Polcia, zapatrzyłam, że się zgubiłam w linijkach. Gdzie ja byłam? Kiedy już były bardzo, bardzo, bardzo głodne, znalazłam, przebrały się w najładniejsze sukienki, usiadły na krzesełkach i czekały.
Bardzo głodna.
To tak jak my dzisiaj. Siedzimy na krzesełkach i czekamy na dalszą część historii. Dziadek, którego zaprosiły na koncert, też czekał. Rozsiadł się wygodnie w fotelu i zastanawiał się, co też te pannice tym razem wymyśliły.
Czkawka masz chyba.
Albo, albo słabe śniadanie. Rozalka zerkała na Zuzię. Zuzia na Rozalkę. A obie tak głodne, że bez gadania zjadłyby konia z kopytami. Konia z kopytami?
Ble.
I jeszcze zagryzłyby to brukselką. Dłuższy czas jakoś nic się nie działo i nagle brzuchy zagrały.
A.
Nie za głośno, ale pięknie. Najpierw jeden pomruczał, potem w drugim zadudniło.
Bum, dum, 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 dum.
I w końcu oba zgodnie zaburczały. Burczymy.
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum.
Znawca muzyki wyłowiłby jeszcze różne inne dźwięki. Coś jakby chroboty, ciurkanie, ciur, ciur, szmery i gulgoty.
Ciur, ciur. Gul, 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 gul.
Tak więc koncert się udał. Dziewczynki były zachwycone i tylko czekały na oklaski, ale widocznie tym razem zamiast marsza kiszki zagrały kołysankę. Bo dziadek zasnął w swoim wygodnym fotelu i nie było komu cmokać z zachwytu i bić brawo.
A dzie dzieci, dzieci nas obudziły.
Och, z dorosłymi to tak zawsze, westchnęła Rozalka i razem z Zuzią pobiegły do kuchni na kolację.
Jak, jak, jak widzicie, udało nam się.
Koniec! Udało nam się!
Zapraszamy do następnych przygód.
Rozalki bądź innych bohaterów. A my zmykamy na zupę. Bo jak było słychać podczas filmu, to my też jesteśmy trochę głodne. W Poli brzuchu to tak gulgotało.
Nie, w mamy brzuchu.
Pa, pa!